Witamy wszystkich serdecznie. Trzeci dzień targów Gamescom. Przyszliśmy dzisiaj troszeczkę szybciej na targi, żeby pokazać wam, jak dużo ludzi czeka na wejście.
Właśnie za nami widzimy wielką kolejkę, a my w międzyczasie skorzystamy z okazji, że wszyscy czekają i skoczymy zobaczyć największych deweloperów, którzy pojawili się na tych targach. The world is in play. Tym oto sloganem przywitało nas dzisiaj Sony.
My wejdziemy zaraz do środka i zobaczymy, co ów producent zabrał ze sobą na targi Gamescom. E, musimy się troszeczkę pośpieszyć, ponieważ za pięć minut wszyscy gracze chętni, których widzieliście przed wejściem, wejdą tutaj, zajmą wszystkie strategiczne miejsca. Nie będziemy mieli za bardzo czasu ani miejsca wam tego pokazać, więc szybciutko zobaczymy, co pokazuje Sony. Po prawej stronie mamy stanowiska, gdzie możemy przetestować PlayStation Vita, najnowszą konsolę handheld ze stajni Sony.
Tutaj widzimy y, Street Fighter Cross Tekken, czyli innym słowem mashup y, Street Fightera oraz Tekkena na silniku Street Fightera, który aktualnie jest jedną z, tak na dobrą sprawę, niewielu dobrych bijatyk na PlayStation Vita. To... Uh.
Widzę, że chyba troszeczkę przymu-, e, przymula system ta gra.
Y, y, widzimy, że dalej nie jest zoptymalizowane, <laughs> niestety.
Optymalizacja leży, jak widzimy, poklatkowe, e, ruchy, no niestety, ale to tak prezentuje się dość ciekawie.
Jak widzimy, niestety framerate kuleje dosyć przy y, sporej ilości efektów, ale jak wszyscy dobrze wiemy, gry oraz optymalizacja kodu tych gier rozkręca się dopiero pod koniec panowania tych konsol.
Po prawej stronie widzicie także telewizory, na których widzimy Little Big Planet dwa. A, chodźmy kaw-, troszeczkę dalej. Oczywiście pełno PlayStation Vita, pełno PlayStation Vita, naprawdę, e, bardzo agresywna promocja Sony. E, bardzo stawiają na, e, rozwój tej konsoli, bardzo stawiają na wzrost sprzedaży w Europie właściwie PlayStation Vita, bo no chyba na razie nie jest najlepiej.
No nie jest najlepiej, ale Sony broni się, broni się przed y, opiniami fanów oraz prasy, że Vita po prostu im się nie udała. Mówią cały czas, że sprzedaż jest, jest zadowalająca. Może nie jest najlepsza, ale jest zadowalająca.
No oczywiście trzeba jeszcze powiedzieć o tym, że PlayStation Vita tak naprawdę jest jedynym tak zaawansowanym handheldem, który jest dostępny obecnie na rynku. E, nie ma żadnych zagrożeń, chyba że ze strony trzy D S a. Widzimy tutaj śladami Sonika, który właśnie paraduje sobie po całym stoisku Sony. A widzimy tutaj możliwość zagrania w PlayStation Move. A jest to chyba, zaraz podejdę. Tak, czyli to jest to Dance Star Party Hits. Jeżeli chcemy pokręcić sobie bioderkami, rączkami, poskakać, naprawdę gierka bardzo przyjemna, bardzo miła.
Z tego co widzę, to akurat większość stanowisk tutaj pokazanych to <laughs> są nieco odgrzewane kotlety. W sensie E trzy, jak wszyscy wiemy, Gamescom ustępuje E trzy pod względem ilości nowego kontentu, nowych informacji i Sony się nie popisało, jeżeli chodzi o, o nowości.
Znaczy nie tyle co popisało, no jednak E trzy miało zaprezentować nowości, miało zaprezentować technologię. Gamescom jest targ-, są targami przy-, przy-, przygotowanymi tylko i wyłącznie dla graczy, więc nie ma się co dziwić, że odgrzewane kotlety są, ale gracze tak naprawdę mogą się tu świetnie na-, z-, wybawić.
Pewnie, tym bardziej, że mamy tutaj na przykład, widać y, Dust pięćset czternaście stanowisko, w który, y, gdzie można pograć i dostać się do y, zamkniętej bety. Y, Obok y, mamy nawet Assassina Liberation na PlayStation Vita, co też jest bardzo łakomym kąskiem dla, wie-, y, dla wielu fanów tej serii, dlatego, bo nie oszukujmy się, to jednak ma być już koniec trylogii.
No ale jednak powiedzmy kilka słów o Asasynie, ponieważ widziałeś go na dzień, e, dla prasy, ja widziałem, e, Assassin's Creed Liber-, Liberation. Co możemy o tym powiedzieć? No, udostępnione zostało demo pływania na statku, strzelania ze statku, więc mało Asasyna w Asasynie, no. Grafika ładna, no niestety, nie popisali się, jeżeli chodzi o pokazanie tak naprawdę kontentu gry. Więc niestety niewiele możemy jeszcze dodatkowo powiedzieć. To, co widzicie za naszym kamerzystą, zaraz to pokażemy. Właśnie Dust, e, pięćset czternaście, God of War trzy, cztery. Tak. God of War cztery. E, sieczka genialna, po prostu dla każdego, kto lubi naprawdę świetną, świetny, po prostu świetną sieczkę. O, tak to można to nazwać. No i oczywiście Assassin's Creed Lib-, Liberation. Co warto zaznaczyć? Sony jest jedynym stanowiskiem na razie, na którego trafiliśmy, który posiada osobne wejście i osobne prezentacje przez cały czas trwania targów, tylko i wyłącznie dla prasy. Jest to osobne miejsce, Dust, Assassin's Creed, God of War, tylko i wyłącznie prasa może wejść, przetestować te gry, więc naprawdę powiem szczerze, duży plus dla Sony na tych targach. Mimo że odgrzewane kotlety, mimo że nic nowego nie pokazali, naprawdę duży plus.
Trzeba oczywiście jeszcze nadmienić, że Sony postarało się o wystrój swoich stanowisk i mamy tutaj klimacik, mamy strefy do chilloutu, możemy sobie spokojnie usiąść do różnych gier. Tutaj widzimy choćby Sly Cooper Thieves in Time, najnowsza część z serii Sly, Sly'a Coopera, obok Little Big Planet Karting, również zaprezentowany na targach E trzy Wonderbook, który korzysta z funkcji A R. Jest również scena, na której co jakiś czas odbywają się, o, odbywają się eventy ró-, różnej maści, na przykład tańce, rozdawanie koszulek i innych gadżetów.
Tańce.
Szturm się rozpoczął, proszę Państwa. Widzimy tutaj, jak biegną powoli, żeby zajmować wszystkie stanowiska, wszystkie możliwe miejsca tutaj na tej imprezie.
E, Jak widzimy, wszyscy ustawiają się w naprawdę długich kolejkach do Assassin's Creed trzy. Wczoraj rekord sześćset, sześćset minut czekania w kolejce do Assassin's Creed'a.
Nie wiem w ogóle, kto e, poszedł na to, ale ludzie po prostu są tak oddanymi fanami, chcą tak bardzo zobaczyć te gry, że oglądają, czekają i mają nadzieję, że zagrają. Choć powiem szczerze, rozczarują się. Ustawia się w tym momencie kolejka do Assassin's Creed trzy, najnowszej e, części przygód Desmonda oraz e, w ogóle historii asasynów, e, wyprodukowanych przez Ubisoft, obok Splinter Cell Blacklist, który chyba nie cieszy się aż takim wielkim e, powodzeniem, jeżeli chodzi o fanów, ale no nie wiadomo, może jest to kolejka wspólna.
Z tego co widzę, to nie jest kolejka wspólna, no ale nie oszukujmy się, że jednak Splinter Cell nie ma aż tak dużej bazy fanów.
Nasz tu Krzysiek, kamerzysta, udało mu się tak e, wziąć flagę. E, no, pomachamy, pomachamy. I reclaim this land. Okej, dobra, chodźmy dalej, szybko zobaczymy, póki nie ma jeszcze takiej dużej ilości ludzi. E, po naszej lewej stronie Rayman Legends. Świetna platformówka, świetna zabawa z koopem dla czterech osób na, na Nintendo Wii U.
Do tego nie tylko na, na Nintendo Wii U, dlatego, bo to jest multiplatformowa gra, ale Wii U będzie oferowało ciekawy tryb, że będzie mo- można grać do pięciu graczy, z czego jeden będzie korzystał ze specjalnego kontrolera Wii U. Co według dla mnie z Raymanem wiąże naprawdę wielki sentyment, bo to była jedna z moich pierwszych gier na Playa jeden, jaką kiedykolwiek miałem i naprawdę czekam. Czekam i nie mogę się doczekać.
Chodźmy dalej, zobaczyć. Tu oczywiście jest duży ekran Ubisoftu, świetne miejsce przygotowane przez Ubisoft. A przed chwilką leciał trailer Avengersów, niestety nie zobaczyliśmy go. Jestem ciekawy w ogóle co do Avengersów przy produkcji Ubisoftu. No, różne rzeczy mogą się dziać. Tu widzimy świetne miejsce do siedzenia, odbywają się tutaj na tej, e, na tej scenie odbywają się różne koncerty, e, śpiewy, tańce.
Tańce, granie w demka.
No naprawdę Ubisoft także przygotował wiele, wiele, wiele rzeczy fajnych dla swoich fanów. Chodźmy troszeczkę dalej, miniemy a, stoisko Hitman Absolution, a, świetna gra od Square Enix, miałem okazję grać w demo. Naprawdę powiem szczerze, jedna z najlepszych, jeżeli chodzi... Godny następca Hitmana, po prostu godny następca kolejnej części Hitmana, tak?
Przynajmniej z tego, co prezentują trailery, ale dopiero zobaczymy, jak to będzie, czy to naprawdę, czy pójdzie to bardziej w stronę shootera, czy skradanki, tak jak to było kiedyś. Teraz jeszcze po prawej stronie mijamy stanowisko Konami. Konami przede wszystkim skupia się na Pro Evolution Soccer nowym. Są standy, żeby spokojnie można było sobie pograć ze znajomym. Bardzo dobrze prezentuje się stanowisko Metal Gear Rising Revengeance, które jest na podniesieniu. Też tutaj stałem wczoraj, przedwczoraj, znaczy się w całkiem sporej kolejce do tego tytułu i osobiście polecam. Zapowiada się, co prawda fabularnie będzie to spin-off od sagi Metal Gear i będzie to świetny slasher.
A, także oczywiście pojawiło się dzięki Konami, tak, producent Konami, a, gra Yu- Yu-Gi-Oh! Karcianka, bardzo fajna, bardzo ciekawa, kiedyś sam w nią grywałem, teraz chyba najbardziej popularna w Niemczech, jeżeli chodzi o Europę. E, zbliżamy się teraz do stoiska Final Fantasy Online A Realm Reborn. E, no to producenci mają duże nadzieję, że e, w tym momencie Final Fantasy czternaście odniesie taki sukces, na jaki stawiali. No, przepraszali za wcześniejszą wersję. Mieli za co przepraszać, trzeba przyznać, naprawdę mieli za co przepraszać. E, mamy nadzieję, że w tym momencie A Realm Reborn naprawdę pokaże klasę, pokaże styl Final Fantasy, będzie ciekawie.
Poza blockbusterami pokroju Dead or Alive albo Final Fantasy czternaście mamy również inne gry, dużo mniejsze, wydawane przez Square Enix, prezentowane na, na ekranie, który właśnie widzicie. Nie zapominajmy o innych grach Ubisoftu, takich jak Far Cry trzy, Ghost Recon Online czy Shootmania, która aktualnie chce się wbić do świata e-sportu, poważnego e-sportu. Są tutaj prezentowane materiały ze wszystkich tych gier, jednak oprócz demek, które grali tylko deweloperzy na E trzy, nie zobaczymy nic nowego. ZombiU, które było największą niespodzianką E trzy, również tutaj zagościło. I teraz już wiemy, wiemy od, jak, od paru tygodni, że ZombiU nie będzie ekskluzywem na konsolę Nintendo, będzie grą multiplatformową i będzie zawierało bardzo dużo fajnych smaczków, typu walczenie z przeciwnikami, z zombiakami, które były postaciami twoich kolegów.
A za nami, jak widzicie, stoisko Capcom. Dwie fajne sale, Theater Area oraz Gaming Area. W Theater Area zobaczymy najnowsze trailery trzech głównych gier: Lost Planet trzy, Devil May Cry oraz Resident Evil sześć. Także możemy zagrać w Resident Evil sześć w Gaming Area. Jest to beta, jeszcze właściwie przed Early Access beta, e, czyli ekskluzywnie dla Gamescomu. Wid- Możemy zagrać także w Devil May Cry oraz Lost Planet trzy. Jak widzimy, dość ciekawa, dość długa kolejka. Zobaczymy, jak to będzie. Kolejna hala, kolejne ciekawe stoiska. two K Games przyjechało z dwoma świetnymi tytułami, bardzo mocnymi tytułami. Borderlands dwa, na które bardzo wiele osób czeka, który jest tutaj plakacik za nami, oraz X COM Enemy Unknown. Nie widzieliśmy go jeszcze, widziałem kilka trailerów, nie wiem, jak gra sama się prezentuje. Będziemy próbowali się do niej dostać i ją zobaczyć.
Teraz gratka dla fanów Blizzarda, molocha elektronicznej rozgrywki, dla którego ten rok jest rokiem bardzo interesującym, owocnym w nowe produkcje. World of Warcraft, Mists of Pandaria, StarCraft dwa, Heart of the Swarm i Diablo trzy. We wszystkie te gry możemy zagrać na dwóch gigantycznych stanowiskach, na których znajdują się dziesiątki stanowisk przygotowanych dla graczy, którzy zjechali się tutaj z całej Europy.
Blizzard pokazał nam bardzo ciekawy sposób prezentacji swoich tytułów, zarówno dla graczy, którzy uczestniczą w grze, ale także dla tych, którzy stoją poza barierkami, czekają w kolejkach. Oni także również mogą zobaczyć, jak ta gra wygląda.
Podwójne monitory z dokładnie wyświetlanym tym samym obrazem. No moim zdaniem jest to sposób genialny na prezentowanie swojej gry.
Tutaj znajduje się scena, na której odbył się koncert bębnowy muzyki z World of Warcraft Mists of Pandaria oraz na, którym, na której odbywają się liczne eventy, rozdawanie koszulek, gadżetów oraz także niedługo odbędzie się turniej World of Warcraft.
Dochodzimy do stoiska E A Sports. E, w ogóle Electronic, Ga- e, Electronic Art Games. E, jest tutaj promocja gry e, Need for Speed Most Wanted, e, gry tworzonej przez Criteriona. E, oczywiście jest to firma, z którą znacie z takich gier jak Burnout i wcześniejsza edycja mm, Need for Speeda. Widocznie e, E A Games spodobało się ich gry. No i muszę przyznać, że promocja gry jest całkiem, całkiem, ponieważ widzimy tutaj dwa, trzy świetne sportowe samochody, w tym także jeden policyjny. No, muszę przyznać, że e, reklama robi wrażenie.